Cześć, tu Tomek, a to już czwarta misja Wormsów. Zobaczmy ekwipunek. Hmm, czego ja tu mogę użyć? Może spróbuję tego. Nie wiem, nigdy nie byłem wielkim fanem granatów, ale stwierdziłem, że są dobre i ostatnio zacząłem ich używać. No, ten ruch nie był wcale
Dobry początek.
Yes, sir.
taki zły. Szkoda, że granaty i bazuki nie biorą pięćdziesiąt. Nie, chociaż bazuka chyba bierze, nie wiem. O ile nie czterdzieści pięć. Bo w innych Wormsach brała pięćdziesiąt. O, spadnę, spadnę. O, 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 nie za ciekawie.
Revenge!
No, powinien dostać kopa ogonem, a nie.
Pożałujesz.
I powinno mu zabrać te pięć punktów.
Dobi!
No ale no nic. Hmm. A, niech będzie tak. Okej, i zabiję tam dwóch shotgunem.
Just bide your time.
No na razie wszystko się układa bardzo dobrze. Pewnie tą misję uda mi się przejść.
Yes, sir.
Tak, rzuć tu granata, to będzie świetny pomysł.
Hey. Hey.
Jeszcze tutaj jest jeden.
Hiya. Watch this.
I poza tym już chyba... O, o. Jednak zrobił coś mądrzejszego, niż się po nim spodziewałem.
Revenge!
No nic, ja sobie dam radę z nimi. Tu jest jeszcze taki prosty poziom rozgrywki, więc...
Tu jest Dobi!
No. O! O, o, o. Traffic. Zobaczmy tutaj. Powinno mi się to udać. Tak, udało mi się.
I'm gonna get you.
Szkoda tylko, że teraz taksi zapewne będzie miał ruch.
Yes, sir.
No ale to nic. A, jeszcze zapomniałem dodać, że ze spraw technicznych pracuję nad jakością dźwięku, która sądzę, że się cały czas stopniowo poprawia.
Totally brilliant!
Tu jest rozkaz.
Oho, proszę. Ognista pięść, Fire Punch. I już jest po nim. Nie wiem, czy uda mi się zrobić wszystkie odcinki z kempingu, ponieważ niektóre mogą się okazać po prostu za trudne.
I'm gonna get you. Ugh, I'm dead. Air support. Fire!
O, nic nie wymyślił mądrego. Twoje go zabił. Zamiast tutaj mojemu coś, agentowi Tomkowi coś grubszego podłożyć, to
Ugh, I'm dead.
Tu jestem!
No.
Dobi! Dobi! Pomocy! Masz za swoje!
No, trzydzieści życia mu to zabrało.
I'll get you for that.
trzydzieści.
Ugh, I'm dead.
No i zrobione. Komentujcie, subskrybujcie, zapraszam do oglądania.